Witajcie moi drodzy, witam w kolejnym odcinku. W tym odcinku przedstawię Wam, pokażę Wam naszą gotową kuchnię kaflową. Tak wygląda w całej okazałości. Pokrótce Wam postaram się powiedzieć, z czego taka kuchnia się składa. No i zaczynajmy. Kuchnia bardzo duża, jeżeli chodzi o, o kuchnię kaflową, a o nasz dom. Nasz Zdun powiedział, że, że na spokojnie ogrzeje nam cały dom, plus ogrzeje nam wodę. Wodę będziemy grzać w baniaku sto dwadzieścia litrów, który będzie się znajdował w pomieszczeniu gospodarczym. I tak, kuchnia składa się oczywiście z blatu, wszystko jest żeliwne. Blat, y, palenisko, popielnik, dechówka, tak zwany piekarnik i wyczystki. No i tutaj ta część będzie nam ogrzewała właśnie dom i będzie nam ogrzewała wodę. Yy, no co jeszcze? Fajerka. Jedna fajerka na, na płycie grzewczej. Płyta jest złożona z czterech części, dwie duże, dwie małe i jedna fajerka. Yy, możecie sobie wziąć płyty bez fajerek, możecie sobie wziąć płytę z kilkoma fajerkami. My zadecydowaliśmy, że chcemy mieć tylko jedną. No i tak właśnie zrobiliśmy. Palenisko zrobione z przezroczystą szybką, żeby było widać drewno, które się w środku pali. Będzie to bardzo klimatycznie wyglądało. Popielnik. Nasz piekarnik posiada zegar, dzięki któremu będę wiedziała, ile temperatury jest osiągniętej. No i oczywiście będę się uczyła piec chleb czy ciasto w takim piekarniku, bo to w ogóle nie ma kompletnie żadnego porównania ze zwykłym piekarnikiem. No i wyczystki, które czyścimy tam raz na jakiś czas. Tutaj pod, pod piecem mamy wolne miejsce. W tym wolnym miejscu prawdopodobnie będziemy tam kłaść blachę. Tutaj przed piecem również będzie blacha, ze względów takich, że podłoga będzie drewniana i w momencie, powiedzmy, że czyścimy sobie popielnik i wypada nam żar z popielnika, no i upada nam na podłogę, tak? No to w sumie najlepszym wyjściem jest położenie takiej może półmetrowej, może osiemdziesięciocentymetrowej, jeszcze nie wiemy, kawałka blachy przed, przed kuchnią, która zabezpieczy nam podłogę. Co jeszcze z takich ważnych rzeczy? Hmm.
Co jest ważne przy robieniu takiej kuchni? Żeby nam taką kuchnię postawił bardzo doświadczony zdun. Nie bierzmy, weźmy najlepiej też kogoś z polecenia. Naszą kuchnię robił zdun z trzydziestopięcioletnim doświadczeniem, także każdemu polecam, jeżeli ktoś by był zainteresowany kontaktem do naszego zduna, to oczywiście piszcie w komentarzach. Kafle kupione koło Łodzi w, w kaflarni czteropokoleniowej. Byliśmy tam sami odebrać te kafle. Przepiękne miejsce z duszą, bardzo klimatyczne. Obejrzeliśmy, byliśmy w tym piecu, w którym się wypalały nasze kafle. Pan nam opowiedział pokrótce, jak to wszystko wygląda, także polecam z całego serca tą kaflarnię. Słuchajcie, my wybraliśmy białe kafle, bez żadnych nadruków, bez żadnych tam udziwnień. Można też sobie kafle wybrać ręcznie malowane, które nam się też bardzo podobały, ale nasz budżet nam na to nie pozwalał, więc wzięliśmy całkiem takie gładkie, białe kafle i oczywiście też one nam się podobają. Taka, taki, takie zamierzenie było. Tylko myślałam, że może gdzieś jakieś takie, gdzieniegdzie będzie taki kafel ozdobny, no ale budżet nam na to nie pozwolił. Ale i tak jesteśmy bardzo zadowoleni. Słuchajcie, kuchnia jest gotowa. Jeżeli będziemy odpalali, to oczywiście całą, całe to przedsięwzięcie nagram i, i, i oczywiście filmik będzie na YouTubie. Na razie nie mamy czasu i możliwości i pieniędzy, więc myślę, że to będzie, nie wiem w jakim czasie. Jeżeli, jeżeli będziemy odpalać tą kuchnię, to na pewno zobaczycie, jak to wygląda, bo, bo będę chciała Wam pokazać pierwsze odpalenie. Tutaj już w wyczystkach widać, że glina za, zaschła. Wszystko oczywiście w środku jest włożone gliną. Pamiętajcie oczywiście, że prawdziwy zdun, który zna się na swoim fachu, będzie kładł wszystko dłońmi, żadnymi tam szpachelkami, jakimiś narzędziami. Po prostu wszystko kładzie, nasz zdun kładzie dłońmi i tak prawdziwy zdun powinien robić piec. To taka jedna uwaga. No i to wszystko, słuchajcie, no piec, kuchnia, piec. Zawsze mówię, słuchajcie, piec zamiast kuchnia, bo mój mąż zawsze mówi, piec to nie jest, to jest całkiem coś innego, kuchnia jest całkiem coś innego, więc my mamy kuchnię kaflową. No to to wszystko, co chciałam Wam powiedzieć, słuchajcie, do następnego odcinka, pozdrawiam bardzo serdecznie. W razie pytań piszcie w komentarzach, co chcecie wiedzieć. Wspaniałości, uśmiechu, cieszcie się z każdego dnia. No i do zobaczyska, do następnego razu. Buziaki!